Dzień dobry, jestem Antonio. Jestem dwadzieścia jeden lat w Polsce i prowadzę taki sklep delikatesy włoskie, gdzie chcę prowadzić ten klimat trochę włoski na święta, gdzie ym, mam panettoni, różne ciasta, czekoladki, ale a ja opowiadam e, trochę z nasza tradycja z Pugli. E, na święta e, najbardziej jest na stół e, cartellate. To jest taki ciasto e, podobno do faworki e, polskiej, ale się robi trochę inaczej. E, I ja podaję ta receptura później e, pisemnie na portal. E, U nas jest podobno do Polski względu no, światła, choinka, no wszystko prawie to samo, tylko inne tradycje są ciasta. U nas są bardzo słodkie te ciasta i prowadzę teraz tutaj, gdzie Polacy zaczynają nauczyć też trochę polskiej tradycji. Taki ja zaczynałem też, polska tradycja jest. Ja bardzo lubię i bardzo mi się podoba na Wigilię ten barszcz z uszkami, zupa grzybowa, ryba i bardzo dobrze. No.